No a dzisiaj tak wypadło, że wreszcie możemy się dotknąć. Wreszcie możemy się dotknąć i tak to jest. Widzisz, dzisiaj jest niedziela, siódmy dzień tygodnia, dla niektórych pierwszy, tak? Jak to jest? To jest pierwszy dzień tygodnia czy siódmy?
Siódmy.
Siódmy.
Jutro poniedziałek, pierwszy dzień, dzisiaj jeszcze jest niedziela.
Wtorek dzień zakochanych, czwartek dzień grubych, a o tym wszystkim
O, czy ja wiem.
będziemy mówili w naszym programie dzisiejszym. Zapraszamy, bądźcie z nami. Zaczynamy. Witamy w niedzielny wieczór, Łukasz Pawłowicz.
I Wojtek Sobieski, dobry wieczór.
Dzisiaj chcielibyśmy Wam przedstawić dobrą nowinę. <laughs> Słuchajcie, Dzień Zakochanych we wtorek. W tym tygodniu nadchodzącym będzie dosyć sporo wydarzeń, które są niektóre fajne, niektóre fajniejsze, niektóre dla smaku, niektóre tak.
Same miłe, no walentynki.
Ale dzisiaj, co jest dzisiaj za dzień? Dzisiaj jest niedziela, dzisiaj jest Dzień Matki w Norwegii.
No właśnie, i dzień pisania piórem.
Piórem pisania dzień.
Pisałeś kiedyś piórem?
Tak. A ty?
Nie.
O.
Piórem? No może.
Piórem pisałem. I takim piórem, piórem i piórem.
Za to jutro jest nasze święto.
Tak, jutro jest nasze święto, nie wiem jeszcze jakie.
Bo jest jutro święto radia.
Święto radia. No proszę bardzo, także dzieje się dookoła świata bardzo dużo rzeczy, a co się dzieje w Norwegii? Słuchajcie, jeżeli chodzi o Dzień Zakochanych, co można zrobić w Dzień Zakochanych w Norwegii? W Norwegii można zrobić wszystko to, co gdziekolwiek indziej, czyli zabieramy partnerkę, partnera pod pachę, ewentualnie na plecy i uciekamy.
Kolacja przy świecach, w restauracji, do kina, spacer.
Bez świec, obok restauracji, tak jest.
Słuchajcie, okazuje się, że Dzień Świętego Walentego obchodzony, czyli Dzień Miłości, Dzień Zakochanych, jest obchodzony już od bardzo dawna, o czym możecie się dowiedzieć z naszego artykułu Dzień Świętego Walentego, znany i celebrowany od czasów rzymskich. Także polecam artykuł, tam można się troszeczkę dowiedzieć o historii, no można powiedzieć, tego święta.
Wczoraj tutaj Piotrze, pozdrawiam Cię serdecznie, przypomniał mi również, wczoraj byliśmy na wydarzeniu, które miało miejsce w Hønefoss i tam byliśmy na koncercie, fantastyczny koncert, z którego również możecie zobaczyć na naszym fanpage'u zdjęcia, które wskazują na nasz stan. A byliśmy w stanie naładowania kulturowego. Ta kultura płynęła z fortepianu właśnie na sali w Hønefoss. Wszystko zorganizowane przez Polską Szkołę. Dziękujemy za to, że mogliśmy tam być. Wojtku, jakie informacje są?
A propos polskiej szkoły, na dzisiaj była zaplanowana spotkanie i rozmowa z przedstawicielami polskiej szkoły w sobotniej Fredrikstad. Niestety nie udało się z przyczyn technicznych i siła wyższa tak zwana nastąpiła, ale miałem rozmowę z dyrektorem polskiej szkoły i <laughs> obiecał mi, że postara się, być może już za tydzień będziemy mogli przeprowadzić rozmowę na temat funkcjonowania takiej placówki, czyli Polskiej Szkoły Sobotniej, no i na wszystkie inne tematy związane właśnie z taką szkołą.
Na dywaniku byłeś? A warto o tym rozmawiać. Dlaczego? Dlatego, że korzystają z tego nasi rodacy tutaj mieszkający, a przede wszystkim dzieci, które jest ważne, aby miały swoją tożsamość. Dzięki takiej nauce będą wiedziały nie tylko o tym, jak pisać, czytać, ale będą wiedziały również o tym, jak wygląda Polska, trochę historii, bo tego wszystkiego właśnie
No, trzeba tutaj powiedzieć taką ważną rzecz, jeśli ktoś może powiedzieć, no słuchajcie, no nasze dziecko na przykład mówi po polsku, bo w domu rozmawiamy po polsku i w zasadzie to wystarczy.
uczą.
No tu się okazuje, że może temat jest dużo głębszy, dlatego że takie dziecko, w końcu obywatel polski, bo większość dzieci też ma nasze polskie obywatelstwo, w końcu dorośnie, a w takiej polskiej szkole będzie miało i historię, i geografię, no i oczywiście właśnie język polski. I być może jak już przyjdzie ten czas na przykład, to będzie mogło głosować, brać udział w głosowaniach, w wyborach, jeśli będzie rozumiało ten kraj, tą Polskę, jeśli będzie znało, jeśli będzie czuło więź z Polską, no wtedy na pewno będą to wybory, które będą no, coś w kręgu zainteresowań tych dzieci.
Mhm. Tak, więc warto, żeby uczęszczać i oczywiście wszystkie inne szkoły, oprócz Fredrikstad, Moss i Hønefoss właśnie, bo te szkoły właśnie mają już miejsce u nas w naszych wizytówkach.
Między innymi.
Zapraszamy kolejne szkoły tutaj w Norwegii, które są sobotnie. Wszystkie szkoły dla dzieci. <clears throat>
Słuchajcie, pisaliśmy również o tym, że trzeba zadbać o środki mające na celu zmniejszenie o połowę marnotrawstwa żywności. To jest temat dla tych, których interesuje ekologia, ale nie tylko, bo kiedy oszczędzamy, nie wyrzucamy żywności, oszczędzamy też również nasze pieniądze.
Mhm.
Temat dosyć istotny.
A będzie o tyle łatwiej, że jesteśmy na etapie opatentowania ostatnie pismo plastrów na odchudzanie, które to plastry były sprawdzone tutaj w Norwegii, w Instytucie Zdrowia. No i słuchajcie, są plastry na antynikotynowe, antyciążowe, a mamy No właśnie. I one działają. Po 2 tygodniach ściągamy plaster i wtedy... <laughs> Także tak to wygląda mniej więcej.
Duża oszczędność w tym miejscu.
Duża oszczędność, tak. <laughs> Słuchajcie, piszemy też kredyt na nieruchomość w Norwegii bez wkładu własnego. Czy to możliwe? I na wataha.no dowiecie się o tym właśnie, jakie są założenia banku, na co patrzą, w jakim kierunku idą i w jakim kierunku my powinniśmy iść, co powinniśmy zrobić krok po kroku. Tutaj Aleksandra zrobiła dobrą robotę, także korzystajcie z tego, bo tu jest dużo. Oprócz informacji mamy również kontakt do osoby, która może Wam w tym pomóc. Także zapraszamy do tego, abyście sobie obejrzeli, kto chce kupić, sprzedać dom. Artykuł ten jest właśnie dla niego. A raczej kupić kredyt na nieruchomość w Norwegii bez wkładu własnego. Kolejna rzecz.
Kolejna rzecz. Norweski Instytut Zdrowia Publicznego dokonał pewnych zmian w zaleceniach dotyczących szczepionki przeciwko kleszczowemu zapaleniu mózgu. I to jest też ciekawy temat, bo są rejony w Norwegii, gdzie to oczywiście nie są przypadki jakieś częste, ale jednak zdarzają się. Zdarza się te zapalenia i są regiony, w których się to właśnie dzieje. Jeśli jesteście zainteresowani szczepionką, to bardzo proszę, przeczytajcie ten artykuł, tam dowiecie się więcej.
Hasło szczepionka dziwnie brzmi, szczególnie w ostatnich, tak, w ostatnich czasach.
W ostatnich czasach, tak, ale to nie jest szczepionka nowa, to są rzeczy już znane i działające od dawna.
Słuchajcie, baseny, gratis baseny w Norwegii, a o tym powie Wojtek. Gdzie te baseny są gratisowe i dlaczego tylko dla dzieci? Nie no, w sumie to dobrze. Dla dzieci od 4 do 16 roku życia, od 4 do 16 roku życia. No i tutaj mamy artykuł, w którym jest napisane, gdzie dokładnie można się udać, co zrobić i w jaki sposób z tego skorzystać.
No tak, to są otwarte baseny w gminie Stavanger. Jeśli jesteście zainteresowani tematami w innych gminach na przykład, to zerknijcie oczywiście na strony internetowe swoich gmin. Tam zapewne takie informacje są zamieszczane. A tutaj piszemy o gminie Stavanger. Szczegóły też również na stronie Stavanger.
Kolejnym tematem mamy obywatelstwo w Norwegii. Słuchajcie, obywatelstwo w Norwegii jest na ten temat artykuł również, aż 9 na 10 osób zdaje egzamin na to, aby otrzymać paszport norweski, czyli jakby się wydawało, jakby można powiedzieć, nie jest to trudne. No szczególnie kiedy tutaj jesteśmy już kilka lat, no to już można sobie zawalczyć. A ostatnio Michał zrobił paszport, ostatnio Fryc zrobił paszport, także to widać, że to jest proste.
To są, tak, no są trudne, nie są to trudne pytania, oczywiście trzeba się troszeczkę orientować, dobrze jest sobie wykupić taką możliwość z tych dostępu do tych pytań, jakie są w tym teście. No, dotyczą to głównie społeczeństwa, jak się funkcjonuje w Norwegii i niektórych o prawach w Norwegii, prawach kobiet w Norwegii.
Numer buta króla.
No to są tematy, można by powiedzieć proste, banalne, jeśli ktoś funkcjonuje i zna Norwegię dobrze, no to nie będzie miał problemu z odpowiedziami na te pytania, ale na pewno jest tam pewien zasób wiedzy, który raczej nam jest nieznany.
Mhm.
Więc polecam wejść na stronę Kompetanse Norge i tam można sobie znaleźć dostęp do tych testów, no powiedzmy.
Mhm.
Bo to jest jakiś test, czyli test na obywatela. Zdałeś test, ok, nie zdałeś, nie ok.
Mhm.
Ale jest tak, że no, na 32 pytania wystarczy odpowiedzieć na chyba 24 pozytywnie.
Tak, teraz przejdziemy troszeczkę do takiego tematu po mojej myśli. Ja jestem łasuchem, myślę, że wielu z nas jest również łasuchami. Co się zbliża? Zbliża się wielkimi krokami. Tłusty czwartek, także pączki, pączki, pączki. Polski sklep Baza jak co roku będzie zaopatrywał Oslo okolice, Drammen okolice, także tutaj zapraszamy. Pyszne pączki, niezmienny smak, niezmienna soczystość i niezmienny ten wykwit tego dżemu. Zawsze jak gryzę pierwszego pąka od Józka, to tutaj mi zawsze wylatuje to wszystko tu o tego. W czwartek postaram się być w polskim sklepie i spałaszować kilka pączków, rozmawiając z wami z przyjemnością.
Słuchajcie, jeśli ktoś z Was ma jakiś sprawdzony, dobry przepis na pączki, bardzo proszę, można w komentarzach tutaj dla wszystkich również zamieścić ten przepis i na pewno kilka osób z tego skorzysta.
Tak, jeżeli chodzi o przepisy, myślę, że trudno jest się dzielić czymś, co jest dobre, ale w tym przypadku naprawdę może jednak warto się podzielić.
Nie no, dobrem należy się podzielić.
Tak, także podzielcie się własnym przepisem, jak to te pączki zrobić, żeby one były pączyste. I cóż, no, jeżeli chodzi o informacje z watahy.no, to zachęcamy do tego, abyście odwiedzali ten portal.
No chciałbym jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć.
Ja zaraz zakończymy sprawę jakby polecania portalu. To jest ważne, żeby to używać, ze względu na to, że jest tam naprawdę, to jest ogrom, ja powtarzam za każdym razem, to jest encyklopedia Polaka, a w zasadzie migranta, ktoś, kto wymigrował do Norwegii. Tutaj mamy 8 języków do wyboru, z których możecie skorzystać. Każdy artykuł ma własny link pod przypisanym językiem, czyli ta strona jest w 8 osobach, jakby to powiedzieć, tak? Nie, Bóg jest w 3 osobach, ty to mamy lepiej stronę skonstruowaną. No właśnie, i tutaj w tym momencie możemy się posługiwać każdym językiem. Z tego też tytułu dużo ludzi z na przykład Litwa, Ukraina, W języku angielskim jest czytana strona również w języku polskim, także docieramy naprawdę do wielu, do wielu ludzi. Frazy kluczowe, które są zawarte w artykułach i informacje, jakie są tam zawarte, no, z tego co widać, działa to na korzyść dla naszych czytelników, więc warto z tego korzystać. Wojtku, kolejna informacja?
No to już tak można powiedzieć chyba już na zakończenie programu. Taki temat Bompenger to oczywiście temat drażliwy. Bompenger i ceny, jakie tam są, a zwłaszcza na wjazdach do miast czy do Oslo na przykład. Do wszystkich, albo niektórych zwalają z nóg, czyli wysadzają z auta i ktoś stoi obok auta, mówi: nie jadę dalej, nie przejeżdżam przez te bramki, a zwłaszcza kiedy ma się to robić często. Ja swego czasu jeździłem często w miarę do Oslo i zazwyczaj robiłem to samochodem. Od pewnego czasu po prostu zostawiam samochód na stacji pod Oslo, na stacji kolejowej i jadę sobie tam pociągiem. I jest temat podjęty.
Pamiętajcie jednak,
Zapraszam do artykułu, czy opłaty za Bompenger skłaniają do rezygnacji z jazdy samochodem. Ciekawy, temat ciekawy.
być może będą skłaniały, ale na chwilę obecną jest jeszcze wyjście z tego. Musimy kupić sobie na szybę takiego miglanca białego. To jest ten bompas. I on spowoduje to, że nie przekroczymy granicy, bo tam mamy tak, raz, że są tańsze te przejazdy, drugi raz one się tam sumują i trzecia sprawa to jest tak, że w miesiącu nie przekroczy to określonej kwoty, która jest właśnie w umowie przy podpisaniu tego bompasa i to nam jakby przysporzy troszeczkę kieszeni, bo możemy wtedy zaoszczędzić. Ktoś jak jeździ, nie jeździ z bompasem, to przychodzą mu rachunki i tak dalej, i tak dalej, co się wiąże ze 100% opłatą i nie jest w żadnym programie, który obowiązuje, dajmy na to, tych, którzy mają bompas.
Autopas.
Bompas. Autopas, no masz rację, no właśnie, szukałem tego słowa, jak to się nazywało? Autopas. Autopas, oczywiście, dziękuję Wojtku,
Ale nie chciałem ci przerywać myśli, bo...
ale dobrze, że tego. Zmiana dopłaty do energii elektrycznej dla mieszkających na stałe w domu letniskowym.
No właśnie, i tu jest też ciekawy temat, że te osoby, które mieszkają w domkach letniskowych na stałe, jest to ich stały adres zamieszkania, mogą dostać te dopłaty. Polecamy artykuł na naszej Wataszce.
Słuchajcie, cóż możemy wam powiedzieć, miłości nie tylko 14, ale i każdego dnia następnego.
I pysznych pączków w czwartek.
Tak, słodkiego dyngusa i kurka, to nie to święto.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę, ale jeszcze trochę.
<laughs> Ale to minie, słuchajcie, czas leci, a tak, mokry, słodki.
To mokry dyngus, nie słodki.
Słodkiego, bo właśnie o pączkach myślałem. Także nie żałujcie sobie, później to się wybiega albo wyskacze na Kangoo Jump w przypadku Drammen i okolic, a być może na Pole Dance, o czym też niedługo będzie program. Słuchajcie, w Drammen tutaj się naprawdę dzieją rzeczy, jak i w Oslo zresztą. A wszystkie te programy również możecie zobaczyć sobie, odświeżyć jakby tematykę na naszym fanpage'u Radio Wataha TV, gdzie jest mnóstwo materiałów o naszej Polonii, jak się organizuje, w jaki sposób działają, co robią i tak dalej, i tak dalej. Także warto zobaczyć, szczególnie, <clears throat> że 2 lata mieliśmy takie wyrwane z kontekstu, no a odświeżyć sobie warto to, co było przed pandemią, żeby być może nawet do tego wrócić.
I jak Piotr napisał, niech każdy dzień będzie tym 14. To jest jak dzień świstaka. Budzisz się i jest 14.
Piotrek, <laughs> uważaj, jak wypowiadasz życzenia. Właśnie, trzeba uważać, jak się wypowiada życzenia, nie?
Tak.
Bo jeden gościu powiedział, że chce mieć ten, jakby włosy do ziemi i ucięli mu głowę tu.
No, coś takiego było.
Nie? I później <laughs> głowę, no to miał włosy do ziemi. <laughs>
Słuchajcie, miłego, miłego wieczoru, miłej niedzieli i udanego nowego tygodnia.
Dziękuję bardzo, Łukasz Pawłowicz.
I Wojtek Sobieski.
Cześć.